Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na pikniku Bezpieczna Polska. Szanowny Panie Generale, szanowny Panie Wicewojewodo, drodzy samorządowcy, jest z nami prezydent Elbląga, jest z nami burmistrz Jezioran. Liczymy, że dotrze także pan prezydent Olsztyna. Jest z nami pan przewodniczący Sejmowej Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej, pan poseł Andrzej Maciejewski. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam wszystkich mieszkańców Olsztyna, ale witam także mieszkańców okolicznych samorządów. Wszystkich witam na tym naszym wspólnym przedsięwzięciu pod nazwą Bezpieczna Polska. Dziś witamy w Polsce żołnierzy Stanów Zjednoczonych. Amerykańska Brygada Pancerna to 3,5 tysiąca żołnierzy, 400 pojazdów gąsienicowych i 900 kołowych, w tym czołgi Abrams, wozy piechoty Bradley i haubice samobieżne Paladin. Natomiast już w lutym dołączy do niej lotnictwo. Wraz z 2000 żołnierzy przybędą śmigłowce transportowe Chinook, Black Hawk i bojowe Apache. 2 miesiące później rozpocznie działanie batalion, w którego skład wejdą Amerykanie, Brytyjczycy i Kanadyjczycy. Batalion będzie operował w okolicach Orzysza i Bemowa Piskiego. To historyczne wydarzenie postanowiliśmy uczcić dziś w Olsztynie piknikiem Bezpieczna Polska. I jeśli już padło to słowo bezpieczeństwo, to warto tutaj sparafrazować znaną zasadę starożytnych Rzymian. Si vis pacem para armorum, co oznacza: chcesz mieć pokój, gotuj broń. Obecność wielonarodowego batalionu to znaczące wzmocnienie potencjału obronnego naszego kraju. Dziś czekają na Państwa liczne atrakcje, między innymi pokazy żołnierzy z Lidzbarka Warmińskiego, jednostek strzeleckich z Ostródy i Gietrzwałdu, czy zbrojne potyczki w wykonaniu Bractwa Rycerskiego z Nidzicy. Dorośli mogą wziąć udział w quizie wiedzy o NATO, a dzieci z historii Polski. A na zakończenie wszyscy będą mogli skosztować chyba najlepszej zupy na świecie. Serdecznie zapraszam wszystkich do skorzystania z naszej oferty, z tego wszystkiego, co tutaj na tym Placu Solidarności macie Państwo dostępne, co jest przygotowane przez nasze wojsko. Dziękuję bardzo.
W imieniu wszystkich dowódców i wszystkich żołnierzy, którzy stacjonują w najpiękniejszym województwie i na najpiękniejszej ziemi, nie tylko w Polsce, powitać wszystkich uczestników tego przedsięwzięcia. Niech ten czas, który tu spędzicie, będzie miłym czasem, nie tylko dla mieszkańców Olsztyna, ale również dla naszych żołnierzy. Myślę Państwo, że dużo rzeczy tutaj dzisiaj się dowiecie od najlepszych żołnierzy, bo tylko mogą najlepsi stać na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. I myślę, że ten czas będzie dobrym czasem, mile spędzonym, tak żeby te wrażenia zostały do końca, do końca, do końca i jeszcze raz do końca. Dziękuję bardzo.